Cześć, z tej strony MatShrimp. Przyszły do mnie krewetki z licytacji, które wygrałem. Dokończę może na licytacji Allegro. Allegro lokalnie. Licytacja była od Tasior tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery. I to i oto właśnie za fajną sumkę. To chyba było około no czterdzieści chyba, chyba siedem albo osiem złotych wylicytowałem właśnie takie krewetki. To są krewetki Super Red Crystal Extreme. One trafią tutaj na, na ten oto właśnie zbiorniczek. Do reszty troszkę pomieszamy ten, tą krew i po prostu zobaczymy, co z tego dalej wyjdzie. I no myślę, że naprawdę, no ja wam pokazuję te krewetki w tej chwili. One są troszkę blade, bo one, można powiedzieć, przeżyły troszkę szok podczas transportu i, i tak dalej. Też swoje, można powiedzieć, pogoda zrobiła. Zaraz je zaklimatyzujemy i wpuścimy na ten tutaj baniak. Ja się zabieram do aklimatyzacji i do Was wracam. Dobra, nasze krystalki są już wpuszczone. Już tutaj sobie gdzieś biegają. Tu na filtrze. Tutaj też, żeby nie pomylić, bo też jest dużo właśnie maluchów moich już. I po prostu one też się zlewają. Więc no myślę, że dadzą radę, podrosną i będziemy czekać, aż zajajczą. Więc no po prostu tylko się cieszyć i czekać. Z mojej strony to już będzie wszystko. Na razie, cześć.